Radio Natura. Spotkania z człowiekiem duchowym.
W audycji Rozmowa z człowiekiem duchowym wita Państwa dzisiaj poszukiwaczka prawdy, poszukiwaczka wiedzy, Hani. W dniu dzisiejszym porozmawiamy, czy przeanalizujemy, czym jest, czy kim jest dusza. Każdy człowiek ma duszę, lecz czy człowiek umie słuchać swojej duszy? Dusza to centrum moralności, centrum sprawczości, pokoju poprzez miłość. Ale jeżeli człowiek zablokuje swoją duszę swoim umysłem materialnym, nie umie rozróżnić, co jest dla niego dobre, a co jest dla niego destrukcyjne. Jeżeli nie umie sam rozróżnić w stosunku do siebie, to jak ma rozróżnić w stosunku do innych? Kiedyś mówiono, że gwarantem, aby ktoś był wysłuchany, czy słuchany, czy pełnić mógł jakiekolwiek odpowiedzialne stanowisko, był gwarant moralności, wysokiej moralności. Dzisiaj jest to słowo zapomniane, może inaczej, zamiecione pod dywan. O tym się nie mówi. Dlaczego się nie mówi? Bo nie wypada, bo nie wolno.
My jako Kościół naturalny niesiemy te wartości. Wprowadzamy od początku zrozumienie tych wartości. Jeżeli człowiek swoimi postępowaniami, decyzjami krzywdzi drugiego człowieka, to czy można powiedzieć, że słyszy swoją duszę? Nie, ten człowiek po prostu zablokował swoim materialnym umysłem głos duszy. Każdy, kto podejmuje jakąkolwiek decyzję, a każdy z nas podejmuje codziennie dziesiątki decyzji, musi mieć wielkie zrozumienie, że nie przyszedł tu, na tę planetę, aby krzywdzić. Przyszedł na tę planetę, aby siać miłość, aby ta miłość tworzyła pokój. Nie siłą, nie przez wojsko, ale przez zrozumienie, przez głębokie poczucie, które wypływa z serca. Jeżeli stajemy i popieramy kogoś, to popieramy jego zrozumienie bądź jego brak zrozumienia. I bierzemy odpowiedzialność za to, co popieramy i kogo popieramy. W Kościele naturalnym uczymy się na nowo słuchać duszy. Każdy, kto chce na nowo nauczyć się słuchać duszy, znajdzie tu miejsce, aby z pokorą podejść do swojego jestestwa na tym planecie, w tej przestrzeni, gdzie nasza dusza przyszła tu, aby doświadczać. Poprzez doświadczanie nieść miłość i pokój.
Każdy ze słuchaczy niech zastanowi się sam, czy każda myśl, słowo, czyn wypowiedziany niesie miłość, a co za tym idzie pokój. U duszy nie ma wymówek, nie ma ale, nie ma innej możliwości niż niesienie miłości i pokoju. Podjęta decyzja jest pokojowa, wypowiedziane słowo jest pokojowe, wypuszczona myśl jest pokojowa, albo brak tam pokoju. Brak pokoju mówi o tym, że przyzwalamy na brak pokoju. Przyzwalanie powoli na brak pokoju oddala nas od naszej duszy, od zrozumienia, kim tak naprawdę jestem. Czy jestem materią, czy jestem energią? Wyobraźmy sobie, że człowiek traci energię. Co się dzieje z ciałem fizycznym? Staje się materią. Jeżeli człowiek straci całą energię, wyjdzie z człowieka energia, bądź ją zniweczy sam swoimi uczynkami, staje się materią. W przestrzeni tego ziemskiego świata nazywa się to śmiercią. I ciało człowieka jako materia zostaje oddane do Matki Ziemi, gdyż z jej pierwiastków powstało i do niej wraca. Nieważne, czy w postaci prochu, czy poprzez ziemię, wodę, nieważne, zawsze wróci, bo z pierwiastków ziemi zostaliśmy utworzeni.
w pierwotnym naszym środowisku, jakie było łono matki. Odbudujmy w sobie zrozumienie, jak dotrzeć do własnej duszy, do centrum moralności, do centrum sprawczości pokoju poprzez miłość. Kościół naturalny uczy, uczy od początku każdą istotę, która się tu zgłosi. Uczy, może jest to złe słowo, ale wskazuje człowieku, zastanów się, spójrz na to, przeanalizuj, czy jest to spójne z tobą, czy masz już tego zrozumienie, czy zbudowałeś odpowiednie podejście, czy jesteś gotowy na spotkanie z własną duszą poprzez swoje serce. Wiedza jest łatwa, gdyż każdy ją w sobie ma, ale wrócić do pokoju, do duszy poprzez miłość, odrzucając stare zrozumienia, jest człowiekowi bardzo trudno. Z doświadczenia Kościoła poprzez te lata widzimy, że człowiek tak daleko zaszedł w materialnym świecie, pogubił się w zrozumieniu, czym jest miłość, czym jest pokój, czym jest pokojowość, że dzisiaj na wojnie buduje miłość i mówi, że jest to miłość. Na wojnie buduje pokój. Dla duszy nie jest to zrozumiałe.
A ona rozumie właściwy pokój i właściwą miłość. Ona tu przyszła ją nieść poprzez nas. Poprzez naszą wolę mamy wprowadzać to. Tę piękną miłość i piękny pokój od Stwórcy na tę planetę. A my wolimy to, w czym tkwimy. To już nam się podoba. To już stało się naszym życiem. Mimo że nawet tego do końca nie rozumiemy i nawet do końca nie akceptujemy. Lecz każdy z nas musi podjąć decyzję kiedyś, czy chce wejść na prawdziwą ścieżkę dojścia do duszy, do zrozumienia planu Stwórcy. I wszyscy się tego uczymy. Każdy z nas cały czas się rozwija. Nabieramy nowego zrozumienia, tworzymy nowe podejście, lecz jesteśmy zadowoleni, że wytrwaliśmy, mimo że było nam niewygodnie, mimo że wszystko na zewnątrz podpowiada, wróć do starego zrozumienia, wróć do swoich starych nauk, że można na wojnie zbudować pokój, że krzywda to tak nie jest do końca krzywda. Inne wartości, które są niespójne z prawami Stwórcy. Człowiek ogłosił się panem tej planety. Lecz czy na pewno jest panem? Człowiek drży i nie może opanować troszeczkę mocniejszego deszczu. Nie opanował burz, nie opanował wulkanów, trzęsień ziemi, niczego.
Człowiek jest pyłem dla tej planety, dla wszechświata jest mniej niż pyłem. Ale człowiek tak zbudował swoje fizyczne ego, że dotarł do ściany, że jest sam dla siebie zagładą poprzez swoje myślenie, chciwość, chciejstwo, dominację jednych nad drugimi. I co najważniejsze, to tego, że człowiek stawia się ponad duszą, ponad Stwórcą nawet. Nie musi człowiek słuchać Stwórcy, bo wie lepiej. Człowiek doszedł do miejsca, gdzie jego działania są w jego zrozumieniu jak działania Stwórcy. Przyjdzie taki dzień dla każdego człowieka, że jego życiowa energia wyjdzie z niego. I z czym pójdziemy? Każdy w co wierzy. Z czym pójdzie? Czyż pójdzie z kupą złota, ze swoimi ziemskimi zasługami i tym będzie się chwalił? Czy pójdzie z wielką górą pieniędzy? Zajedzie Maybachem? Hmm. Smutne to rozumowanie. Na końcu człowiek staje goły. Nawet nie ma ciała. Jest energią, rozumną energią. I będzie rozumiał, jak usłyszy, poczuje głos energii Stwórcy.
Człowiek to dziwny wytwór. A może stał się dziwnym wytworem, bo w pierwotnym założeniu Stwórcy była to cudowna istota, niosąca pokój poprzez miłość. Lecz czy każdy człowiek może wrócić na ścieżkę? Oczywiście, że tak. Czy w każdej chwili może wrócić? Oczywiście, że tak. No to powiemy, dlaczego nie wracamy? Ano dlatego, że trudno nam jest odstawić ziemskie zabawki. Już nie tylko materialne, ale chciwość, chciejstwo, dominacja jednych nad drugimi. To są ziemskie wynalazki i tego człowiek nie umie się pozbyć. Więc co stanie się z ziemskim człowiekiem? Stanie się to, co z innymi cywilizacjami, które doszły do samouwielbienia. Po prostu Stwórcy energia połączy się z energią Ziemi i stanie się to, co stało się z innymi cywilizacjami, które były wysoko rozwinięte i dzisiaj już ich nie ma. Dlatego zastanówmy się, czy środowisko duszy zginie. Nigdy nie zginie, bo w nim jest energia Stwórcy. Stwórcy tego cudownego, wielkiego wszechświata, którego człowiek nie jest w stanie ogarnąć.
Ale od nas zależy, od każdego człowieka zależy, co chce nieść. Czy chce być sługą swojej duszy, inaczej mówiąc, dostojnikiem, przedstawicielem swojej duszy? Czy chce być sługą świata materii fizyczności? Więc czy człowiek jest człowiekiem duchowym? Tak, ma w sobie cząstkę Stwórcy. Lecz czy rozwija tą cząstkę Stwórcy? Czy czerpie tylko z niej energię, aby ją zminimalizować w sobie? To od człowieka zależy. Bo postępowania człowieka, jego czyny, myśli, słowa tworzą ten materialny świat. A łatwo nam zobaczyć, jak już trochę rozumiemy, co wychodzi z duszy, a co wychodzi z rozumku, z materialnego umysłu. Z tym trudnym tematem żegna Was poszukiwaczka wiedzy Hani. Sama jestem na ścieżce rozwoju duchowego, ale cieszę się, że dostąpiłam zaszczytu spotykania się z własną duszą i rozumienia jej. I staram się, aby to było moim całym wszechświatem, aby to było moim życiem. I im bardziej rozumiem to, tym bardziej jestem szczęśliwa. I z tym optymistycznym akcentem zostawię Was, Hani. Do usłyszenia.
Spotkania z człowiekiem duchowym. Radio Natura.